Mimo że od wydania nowej, odświeżonej trylogii nie minęło zbyt wiele czasu, przynajmniej na moment publikowania tego odcinka, to wydarzyło się już bardzo, bardzo dużo. Na nowe wersje G T A trzy, Vice City oraz San Andreas spadła olbrzymia fala krytyki. O ile gry bronią się jeszcze jako tako swoją grafiką, o tyle ilość niedociągnięć czy niedoróbek jest tak duża, że fani serii są wręcz rozwścieczeni z faktu, co otrzymali za te dwieście siedemdziesiąt złotych. No i jak popatrzymy sobie na całą trylogię, to nie ma co się dziwić. Ja jestem Hubson, no i dzisiaj podejdę do tematu nieco agresywnie, ponieważ zawsze do tej pory wypowiadałem się, czy to sam, czy to z Marcinem, na temat tego wszystkiego dosyć pobłażliwie. Czas najwyższy natomiast nieco inaczej przedstawić sytuację, bowiem to, co się dzieje, przechodzi moje najśmielsze oczekiwania i najzwyczajniej łamie moją empatię, jak i pobłażliwość i luźne podejście do firm, które są odpowiedzialne za gry, w których kiedyś się przepotężnie zakochałem. Zatem lecimy z tematem. Na początku przejdziemy sobie do oświadczenia wydanego przez Rockstara na temat nowej trylogii, no i tego, z jaką hałą mamy do czynienia. Trylogia boryka się z olbrzymią ilością problemów. Liczne bugi i glitche są na porządku dziennym i ciężko ich nie uświadczyć przy nawet niezbyt długim posiedzeniu w świecie gry. Podobnie fatalnie wyglądają elementy zupełnie niepasujące do nowej grafiki, bezmyślnie pozostawione stare tekstury lub tylko trochę usprawnione przez sztuczną inteligencję. Masakra. Bez nowych aktualizacji ciężko to sobie dalej wyobrażać. Wiele elementów gameplayu już zostaje poprawionych przez moderów, o czym też powiemy sobie w dalszej części tego odcinka. Tymczasem przejdźmy sobie do treści oświadczenia, o którym wspomniałem przed momentem. Po pierwsze, chcemy szczerze przeprosić wszystkich, którzy napotkali na problemy podczas grania w te gry. Seria Grand Theft Auto i produkcje, które składają się na tę kultową trylogię, są dla nas tak wyjątkowe, jak dla naszych fanów na całym świecie. Odświeżone wersje tych klasycznych gier nie zostały wprowadzone na rynek w stanie, który spełniałby nasze standardy jakości czy standardy, których oczekują nasi fani. Mamy plany, aby w przyszłości rozwiązać problemy techniczne i ulepszyć każdą z gier. Z każdą planowaną aktualizacją gry osiągną poziom jakości, na który zasługują. Brzmi to trochę niedorzecznie. Z jednej strony deweloperzy mówią o tym, jak ważne są dla nich ich produkcje, no a wydają trylogię w takiej formie, która nigdy nie powinna ujrzeć światła dziennego. Niezależnie od tego, czy są w planach aktualizacje, czy też nie. Owszem, teraz tak naprawdę wiele gier zaraz po wyjściu otrzymuje pewne patche, lecz tutaj ilość rzeczy, jaka jest do poprawki, jest tak ogromna, że załatanie tego wszystkiego może naprawdę trochę potrwać. W rezultacie na gry, które rzeczywiście będą się już nadawały do użytku, możemy trochę jeszcze poczekać. Z boku wygląda to tak, jakby na początku założono stworzenie gier tanim sumptem i małym nakładem pracy, po to aby wydać gry i zobaczyć, czy takie coś jako tako przejdzie.
W konsekwencji, jak wiemy, nie przeszło, dlatego teraz dostajemy takie właśnie informacje i obietnice poprawy. No bez jaj, czy nikt nie testował tych gier przed ich wypuszczeniem? Błędów jest tak dużo, podobnie jak gameplayowych niedociągnięć, że ciężko ich nie zauważyć. Nie mamy tutaj do czynienia z małymi niedoróbami, tylko po prostu z wielką fuszerą. No ale nic, idąc dalej otrzymujemy kolejną ciekawą informację. Hejt, który spadł na studio, jest przeogromny, dlatego też w kierunku osób pracujących nad grami posypały się negatywne opinie oraz co więcej, jak zobaczymy w kolejnym oświadczeniu, dochodzi nawet do nękania pracowników. Z tego też powodu możemy przeczytać. W międzyczasie z bólem musimy wspomnieć, że dochodzą do nas doniesienia o nękaniu członków zespołów deweloperskich w mediach społecznościowych. Chcielibyśmy prosić naszą społeczność o zachowanie szacunku i cywilizowaną dyskusję na temat tego wydania, podczas gdy my będziemy pracować nad problemami. Tutaj akurat oczywiście do linczu nie zachęcam. Jest to w pełni logiczne, że wyzwiska skierowane w osoby pracujące nad projektem do niczego dobrego nie doprowadzą. Natomiast jest to jednocześnie mocny sygnał wysłany w kierunku firm do tego, aby zacząć szanować swoich fanów i dostarczać im produkty tak jak to było wcześniej, naprawdę wysokiej jakości. Jak możemy dowiedzieć się czytając te informacje dalej, to w celu uspokojenia nieco społeczności graczy, firma postanawia spróbować nas nieco przyciszyć. Na początku pazerni w olbrzymim stopniu wydawcy postanowili bezpardonowo usunąć stare części gry, aby jednocześnie zmusić nas do gry w te nowe coś, co chyba jest najlepszym określeniem. Teraz w ramach skruchy, z czego zapewne nie tylko mi śmiać się chce, otrzymujemy stare części za darmo. Moment, co ja gadam. Nie za darmo, tylko za to, że na początku wydamy prawie trzy stówki za gry, które nie nadają się do użytku. Pewnie może się to zmienić, lecz komentuję to na stan, w jakim edycja ostateczna trylogii jest w listopadzie. W związku z tym czytamy dalej. Chociaż jednym z celów wydania Definitive Edition było umożliwienie graczom cieszenia się tymi grami na nowoczesnych platformach przez wiele lat, rozumiemy również, że niektórzy z Was chcieliby nadal mieć poprzednie, klasyczne wersje gier dostępne do kupienia. No co wy nie powiecie. Naprawdę wspaniałomyślne posunięcie, za które dziękujemy. I tak gry wcześniej latały po torrentach aż huczało, więc jedyne co w tym momencie się wydarzy, to że ludzie będą mieli wybór, czy kupić stare części, czy dalej je ściągać. Wiadomo, że przy takim obrocie spraw część osób je kupi, więc jedyne co się wydarzy, to że wydawcy będą mieli możliwość zarobku. Chodzi mi o to, że pisanie takich bredni nie jest żadną wartością dodaną dla nas graczy. Zwłaszcza że z sieci uprzednio brutalnie wywalono wiele fajnych modyfikacji do tych starych odsłon, grożąc pozwami osobom, które tworzyły te projekty. W konsekwencji tego takie osoby w strachu przed potężną korporacją musieli porzucić owe projekty, aby nie narazić się na olbrzymie kary.
To jest, moi drodzy, dramat. Naprawdę. Jak zawsze byłem wyrozumiały i komentowałem wszystko z wielką empatią, tak teraz jest to po prostu przegięcie pały. Ale czytamy dalej. Wkrótce dodamy klasyczne wersje Grand Theft Auto trzy, Grand Theft Auto Vice City i Grand Theft Auto San Andreas na P C do Rockstar Store'a w formie pakietu. Dodatkowo wszyscy, którzy zakupili G T A Trilogy The Definitive Edition na P C w Rockstar Store do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, otrzymają klasyczne wersje w swojej bibliotece Rockstar Games Launchera bez dodatkowych opłat. Poinformujemy wszystkich, gdy tylko te gry pojawią się z powrotem w Rockstar Store. Zajebiście. Tak jak wspomniałem wcześniej. Dalej kupujcie naszą zajebistą produkcję, która jest niedorobiona w stopniu tak zaawansowanym jak skillsy Lewandowskiego w piłce nożnej, a my w ramach rekompensaty dorzucimy wam za darmo gry z początku tego wieku. No cóż, moi kochani, fantastyczna informacja, co nie? Zanim to wszystko się wydarzyło, to kilka dni wcześniej solidnie za poprawianie błędów wzięli się moderzy, którzy najzwyczajniej zaczęli eliminować to, co nas w nowej trylogii wkurza. Słynnym i głośnym przykładem jest poprawka umożliwiająca naprawienie tego czegoś, co spada z nieba podczas deszczowej pogody. Po wgraniu modyfikacji widać naprawdę znaczącą poprawę. W dalszej części odcinka chciałbym wam też nieco powiedzieć o ciekawostkach, które wypatrzyli gracze i które mogą nawiązywać do wydania kolejnej odsłony Grand Theft Auto. Nie ukrywam, że bardzo na nowe G T A czekam, no bo w końcu we wrześniu minęło już osiem lat od wydania piątki, a deweloperzy dalej na temat nowej części cyklu niestety milczą. Dlatego też pytanie brzmi, czy aby na pewno znaleziona ciekawostka nawiązuje do G T A sześć, czy być może jednak do kolejnego remastera. W związku z tym poruszymy tutaj kwestię billboardu z G T A trzy, który był pokazany w poprzednim filmie na moim kanale. Billboard niegdyś wskazał nam trop na to, gdzie będzie ulokowana kolejna część G T A, a mowa tu dokładnie o G T A Vice City. W edycji ostatecznej ten billboard został całkowicie zmieniony. Teraz widnieje na nim samolot, który opuszcza Los Santos, co sugeruje nam oczywiście pozostawienie na jakiś czas wyciśniętego z pieniędzy do suchej nitki G T A pięć i udanie się do nowej lokacji. Biorąc pod uwagę obecną modę na remastery, myślę, że istnieje naprawdę spore prawdopodobieństwo na to, że możemy za pewien czas spodziewać się ogłoszenia remastera G T A cztery. Ja osobiście pewnie, że chętnie zobaczyłbym odświeżone G T A cztery, udoskonalone w końcu o dobrą optymalizację. Natomiast po fuszerce odwalonej z trylogią mocno boję się o to, co moglibyśmy w tym przypadku dostać. Poza tym byłby to kolejny oczywisty skok wydawców po nasze pieniądze. Lecz gdyby tym razem owy remaster okazał się być naprawdę dobry i stworzony z należytym szacunkiem, to okej, nie ma sprawy. Zróbcie to po prostu jak należy i niech to jednocześnie nie będzie główny projekt i cel, bowiem naprawdę fani czekają na nową, pełnoprawną odsłonę cyklu.
Tymczasem, niestety jesteśmy zmuszeni do odkrywania nowych i coraz to lepszych bugów i glitchy w odświeżonej trylogii. Internet zapełnia się tego rodzaju filmikami, które ukazują nam to, z czym mamy do czynienia. W oczekiwaniu na dalszą odsłonę cyklu właśnie to przyjdzie nam robić, no chyba że twórcy naprawdę się zreflektują i należycie naprawią edycję ostateczną trylogii. Jak będzie? Nie wiem i boję się o to, lecz w głębi serca wierzę, że studio solidnie weźmie się za naprawianie tego, co koncertowo wręcz spieprzyli. Na dziś, moi kochani, to byłoby na tyle. Czekam jak zawsze na wasze komentarze, jeżeli chodzi o ocenę całej sytuacji. Dziękuję wspierającym za olbrzymi wkład w ten kanał i mam nadzieję, że słyszymy się niebawem. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!